Podobnie jak na całym świecie, o godzinie 14 w Oslo odbędzie się demonstracja przed ambasadą amerykańską przeciw ustawie S 447. A o godzinie 16 w Domu Polskim w Oslo, też 11 maja, o godzinie 16, powtarzam, odbędzie się konferencja, na której będziemy mówili o niebezpieczeństwach związanych z ustawą 447 oraz powstającym ruchu obrony majątku narodowego. Zapraszam serdecznie.
O, panie prezesie, ja tak na roboczo w stroju takim, bo zimno dzisiaj, ale miło, że się znowu możemy spotkać i potwierdzić naszą umowę z ławeczki w Warszawie.
A proszę bardzo.
Prawda? Umówiliśmy się na Norwegię w Warszawie i się dzisiaj spełniło.
Tak. Tak. To znaczy dotrzymałem umowy.
I się dzisiaj spełniło. A, bardzo dziękuję w takim razie. Ja się cieszę, że się w takich okolicznościach spotykamy. Tak martwi mnie tylko to, czy to do młodzieży dotrze, to co mówiłeś. Bo to jest najważniejsza rzecz, bo my to już wiemy.
Ja sądzę, że jednak dotrze. W końcu młodzież, szczególnie chodzi mi tutaj o młodzież emigrancką, ciężko haruje po to, żeby jednak wrócić do Polski i urządzić się właśnie w swoim kraju. Część oczywiście zostanie, to normalne, niestety normalne. Ale szczególnie ci, którzy mają wysokie kwalifikacje, wysokie ambicje, które można zrealizować tylko w swoim kraju, chyba wrócą. Więc to do nich powinno przemówić. Poza tym ja sądzę, że ostatnio w Polsce ożywia się patriotyzm właśnie wśród młodzieży. Jest to wpływ również, choć nie tylko, środowisk narodowych, które wykazują coraz większą dynamikę w naszym kraju.
A najwyższy patriotyzm ekonomiczny jest podobno w Norwegii.
Tak, to prawda, to prawda. To znaczy, my musimy pamiętać o jednym, że suwerenność państwa zaczyna się od suwerenności gospodarczej. Inaczej jest to puste słowo, slogan, niepodległość, suwerenność. Jeżeli kapitał jest w obcych rękach, no to wtedy nie ma co mówić o niepodległości, o suwerenności. To nic z tego wówczas nie wychodzi.
To idziemy ratować nasz kapitał. Bardzo dziękuję i do zobaczenia w sobotę.
Do zobaczenia.